Piwo to moje paliwo! Okej.
Witamy na kanale Piwo to moje paliwo. Rycho po prostu rycho.
I po prostu jajo.
W tym miesiącu, proszę pana, upłynęło 30 lat od wydania płyty Mother's Milk Red Hot Chili Peppers.
Mhm.
Jest to płyta, która mnie się bardzo podoba z tego względu, że to jest jakby Jimi Hendrix spotkał się z Jamesem Brownem i jeszcze troszkę ich pogonili tam Sex Pistols.
Tak, i jeszcze zafankowali.
No i ten funk wszędzie. No to już mówiłem, ten funk to jest coś takiego. Jest to płyta, która wydana została w 1989 roku. Jest to pierwsza płyta, na której gra Frusciante. Mam zawsze problem z tym nazwiskiem.
Frusciante
Frusciante, Frusciante. Po odejściu Hillela Slovaka, płyta jest tak troszkę dedykowana jemu. Po odejściu, po śmierci. Facet nadużył i to nie piwa. Był to ciekawy gitarzysta, który na pierwszych trzech płytach grał, ponieważ on Flea nauczył grać na basie. Tak naprawdę.
zainspirował.
Nauczył.
Tak?
Konkretnie nauczył, tak. On nauczył go grać na basie. Ten nieżyjący gitarzysta. No i na tej płycie też Chad Smith się pojawia. Dlaczego Mother's Milk dzisiaj i o jakim piwie będziemy mówić?
Bo jest tutaj dziś duży zbieg okoliczności.
Duży zbieg okoliczności.
W postaci.
Piwo z browaru Solipiwko, które nazywa się też Mother's Milk. Z taką bardzo piękną, bardzo piękną.
Nawet data łączy te dwie rzeczy.
Tak, ja w październiku 22 miała premierę płyta, to też koło 20 października miało premierę. Przypadek? Nie sądzę. I jakie to jest piwko? No, tutaj nam Raspberry Insane IPA.
Raspberry Insane,
<laughs> Raspberry Insane.
szalona malinowa IPA.
Szalona malinowa IPA. Ja nie wiem, o co chodzi w związku z tym. Mother's Milk sugerowałoby, że jest z laktozą. Sugerowałoby, że jest z ludzką laktozą.
No tak.
<laughs> Może jakiejś karmiącej pani. Alkohol.
I jak ktoś ma odrobinę wyobraźni, to to jest pierś.
Tak. To jest pierś malinowa.
Malinowa piersiaczka.
Malinowa. Jakby ktoś miał odrobinę wyobraźni. Zresztą każdy zobaczy to, co chce zobaczyć. Powiedzmy sobie szczerze.
O to chodzi w dobrej etykiecie i w każdym dobrym obrazie.
To tak jak w dobrej książce, w dobrym obrazie i w dobrym piwie też. No i cóż, alkoholu 4,5.
Ale 15,5 plato, to trzeba zauważyć, bo przy takiej ilości ekstraktu to mogło być śmiało 6% piwo.
Tak, 15,5. Mogło być, a jest 4,5. No dobrze. Składniki: woda, słody jęczmienne, płatki owsiane, słód pszeniczny, dodatki, malina, laktoza. Chmiele, oj, tu są ciekawe chmiele. Citra, Cascade, Zeus, no i drożdże piwowarskie. Piwo jasne, pasteryzowane, niefiltrowane.
Spróbujemy się, co tu dzieje się w tym piwie.
Zobaczymy, czym nas tym razem zaskoczył pan Wojciech S.
Pan Wojciech Solipiwko twierdzi, że jest to piwo dla beergeeków.
Tak.
Że jest to szalone piwo dla beergeeków.
Dlatego też się tym piwem zajmiemy,
Jak to jest dosyć szalona płyta też. Jak ktoś zna tą płytę, to na pewno wie, że...
jak i cała twórczość.
Tak i cała twórczość. Od tej płyty chyba zaczęło się właściwie to, co dzieje się do dzisiaj.
Od tego okresu.
30 lat.
Z małymi wzlotami i upadkami, tak? Jak to bywa często.
Tak, tak. No i to była pierwsza płyta, która tak naprawdę została zauważona tej grupy. Tu też mamy taką okładkę z panią, też z piersiami, nawet dwiema, które zostały zasłonięte, jak to w Ameryce.
I też z piersią. No. W Ameryce nie ma piersi.
Jedną różyczką, drugą Anthony Kiedisem.
Tak.
No cóż, spróbujmy, co tu dzieje się w tym piwie.
A już ci.
Czy ono jest równie szalone jak ta muzyka?
Tak. Zadałem pytanie Wojtkowi na temat tego piwa. Właściwie powiedziałem, że nie jestem fanem tego gatunku. On odparł na to mi, że zostanę, ponieważ od tej pory zostanę fanem tego gatunku, ponieważ jest to piwo stworzone ze wskazaniem dla beergeeków,
No ciekawe, ciekawe.
którzy na co dzień uwielbiają piersi.
Oczywiście. <laughs> Jak wszyscy.
Tak.
Ale zapach już się rozniósł, my już jesteśmy na zewnątrz.
Oj, malinowy król. By się chciało zaśpiewać jak ulka tak zwana.
Tak, ale są... Najpierw te maliny, a teraz już jest, tu są te chmiele amerykańskie.
Oj, zapach rewelacja. Taka malina, malina, proszę ja ciebie.
Naprawdę super. Kolorek całkiem, no, taki troszkę jakby muśnięty brudną malinką.
No, malinowy. Brudna malinka. Tak, brudna malina.
No spróbujmy.
Zapach rewelacja.
No ciekawe.
Proszę ja ciebie.
Czegoś takiego jeszcze nie piłem. Rzeczywiście coś ciekawego.
To jest kaskader wśród piwowarów. I tu się z nim teraz gadam. Wojciech, pozdrawiam serdecznie. To, co powiedział, wiedział, co powiedział.
Tak.
Naprawdę to jest przekonujące piwo.
Było ryzykownie.
To jest bardzo dobre piwo.
Bardzo dobre.
To jest świetne piwo.
Rzeczywiście.
I <laughs> naprawdę nie wiem, co powiedzieć.
W smaku te maliny są tylko tak właśnie muśnięte. Jest taki posmaczek w tym takim zostaje.
Tylko delikatny posmak maliny, natomiast wszystkie chmiele, które są tutaj użyte, czuć je,
Tak. Mimo że to nie jest jakieś wybitnie chmielowe piwo.
nie, ale czuć te chmiele naprawdę bardzo wyraźnie, bardzo wyraźnie i ta malina tylko przełamuje tą chmielowość dzięki,
Nie, żeby nie... Tak. Lekka słodycz, goryczka prawie, prawie żadna.
ale jakaś tam jest, to
Jakaś tam jest bardzo delikatna.
taka umiarkowana, fajna goryczka, delikatną słodością też gdzieś złamane to jest. No i przy tej laktozie to piwo takie się wydaje lekko gęstawe. Nie jest to woda, proszę ja ciebie.
No nie jest to woda. To może właśnie zasługa tej laktozy, że ono ma tego ciała trochę, mimo że to jest tylko 4,5 alkoholu. Jakby ono miało 6, Byłoby idealne.
Och, jakby miało 6, to proszę pana, to trzeba by było biec zaraz po kolejne. I jeszcze następne, i jeszcze następne.
Bardzo dobre piwo.
Ale ono smakuje, jakby miało 6. Pol.
Tak, smakuje, jakby miał 6, <laughs> dokładnie. Szczerze mówiąc, premiera tego piwa przypomniała mi o tej płycie, tak szczerze mówiąc, o której zapomniałem już. Tam dawno jej nie słuchałem, z 5 lat, bo z 5 lat kupiłem temu tą płytę na 25-lecie tego wydania. I faktycznie wpasowuje się to piwo w tą muzykę. To jest takie funky trochę. Jest trochę tego metalu tam troszkę.
Jest. Jest. Dokładnie tak.
Punk rocka też bym troszkę się doszukał.
Ale wszystko tak. Każdy styl tutaj muzyczny oprócz disco polo to tutaj jest.
Disco polo nie ma w żadnym piwie, chyba że w koncernowym.
Nie. No, tam tak, nie, tam szczególnie jest.
Szczególnie jest.
Tak. No tu jest kawał dobrej muzy w tym piwie, że tak powiem.
Naprawdę? No kawał dobrej muzy.
To tak samo jak w tej muzie jest niezłe piwko.
Dokładnie.
No.
Nie, super, naprawdę bardzo dobre piwko. Więcej takich.
Pozdrawiamy browar Solipiwko.
I te malinki, o, znowu te malinki.
Malinki są w Ramsas.
Bardzo dobre piwko. Więc przejdziemy w związku z tym do poezji piwnej.
Poezji.
Ta laktoza z mleka matki powoduje ten smak gładki, a malina oszalała, że się z ipą skumplowała. Dla beergeeków jest to piwko, wywołuje duże zdziwko, tak się bawi solipiwko.
Solipiwko.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli, subskrybujcie ten kanał.
Yes.
Tłumnie. Dozo.